They wanna know my secret, it's because I never slept. All my nightmares of me and forty, life's a wreck.
Siemka! W dzisiejszym materiale zaprezentuję Wam nowy podsystem na rynku od firmy geekvape, a mianowicie wenax Stylus. Na pierwszy rzut oka rzuca nam się pojemność kartridża, która wynosi dwa mililitry i pojemność akumulatora, czyli tysiąc sto miliamperogodzin. Tak prezentuje się pudełko. Preinstalowana grzałeczka zero przecinek sześć ohma meszowa oraz grzałeczka jeden przecinek dwa ohma. Całe urządzenie jest wykonane z tworzywa aluminium i jego waga nie przekracza czterdziestu czterech gramów, więc urządzenie jest naprawdę mega lekkie i dyskretne. Sprawdźmy, jak prezentuje się w środku. Oczywiście kabel micro U S B do ładowania, instrukcja obsługi oraz zbędna papierologia. To, co jeszcze ciekawego tutaj znajdziemy, to zapasowy ustnik oraz kluczyk do podważania grzałki w celu łatwiejszej wymiany. Tak prezentuje się samo urządzenie, które obsługujemy jednym przyciskiem, port micro U S B oraz wloty powietrza. Zobaczmy, jak prezentuje się sam cartridge. Jak wspomniałem, grzałka jest już preinstalowana, więc jedynie co musicie zrobić, to podnieść zaślepkę do góry, zalać wasz ulubiony płyn, odczekać do piętnastu minut i możecie używać urządzenia. Zamontujemy sobie teraz cartridge. Jak wspomniałem wcześniej, urządzenie obsługujemy jednym przyciskiem i standardowo pięcioklikiem włączamy. Poziomy naładowania akumulatora sygnalizowane są diodą. Jest kolor zielony, czyli naładowany, niebieski w połowie naładowana i czerwony, że trzeba podłączyć nasze urządzenie. Trzy klikiem zmieniamy podawanie napięcia. Kolor biały słaby, kolor niebieski średni i kolor zielony, czyli wyciągniemy maksymalnie z naszego urządzenia. Naszego Wenaxa możemy używać poprzez wciśnięcie przycisku, jak i sam wykrywa, czy w danym momencie się zaciągamy. Więc jeśli chodzi o obsługę samego urządzenia, jest one mega intuicyjne, nie ma tu nic trudnego i szczerze mogę Wam polecić. I dzięki, że oglądaliście ten filmik, zostawcie lajka, skomentujcie, udostępniajcie, a my widzimy się w kolejnym materiale. Siemanko!